Witold Ziomek, witam Państwa z 33. Forum Gospodarczego w Karpaczu. Z nami w studiu dzisiaj Aneta Wilmańska, dyrektor działu przedstawicielstwa w Brukseli Orlen S.A. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dużo czasu poświęcamy w czasie tego kongresu procesowi dekarbonizacji. A jakie mamy w tym procesie cele? Dokąd dążymy?
Jako państwo Unii Europejskiej mamy zapisane już w prawie, które nas obowiązuje, dwa cele. Jeden na rok 2050 neutralności klimatycznej Unii Europejskiej, całej gospodarki i pośredni cel na rok 2030, który mówi o redukcji emisji gazów cieplarnianych o 55%. I to są niezwykłe, oczywiście bez precedensu wyzwania, które stoją przed gospodarkami Unii Europejskiej.
No właśnie, niezwykłe wyzwania. To jak z perspektywy giganta naftowego Pani ocenia realność tych celów?
Powiem tak, podzielamy ambicje zmniejszania znaczących emisji gazów cieplarnianych, tym samym neutralności klimatycznej, ale bardzo ważne jest też to, jak jest zaprojektowana ta trajektoria. Dowiedzieliśmy się po skończonych pracach nad całym pakietem dekarbonizacyjnym pod nazwą Fit for 55 w pierwszej połowie tego roku. Większość legislacji została przyjęta, uzgodniona w Brukseli i zobaczyliśmy, jak ścieżki dekarbonizacji zostały w prawie zapisane. One są bardzo wymagające, ponieważ nie stosują zasady neutralności technologicznej, która by pozwalała podmiotom gospodarczym, ale również gospodarstwom domowym wybierać rozwiązań, które chcą zastosować, żeby zmniejszyć emisje, a bardzo precyzyjnie w niektórych regulacjach, na przykład w dyrektywie o promocji odnawialnych źródeł energii, ustalono, ile poszczególne sektory w budownictwie, w przemyśle, który ma być udział odnawialnych źródeł energii co roku, w przemyśle na przykład to jest 1,6 punktu procentowego co roku. I jeżeli przemysły korzystają na przykład z wodoru, to mamy bardzo ambitne cele, żeby tego wodoru zielonego w wykorzystywanym wodorze w przemyśle było aż 42% w roku 2030, a w 2035 aż 60%. Dzisiaj nie wykorzystujemy na dużą skalę zielonego wodoru. W związku z tym to są niezwykłe wyzwania, dlatego że żeby mieć dostęp, musimy zbudować całą nową infrastrukturę, musimy mieć moc w odnawialnych źródłach energii, które wykorzystamy w procesie elektrolizy do produkcji wodoru. Czyli jeżeli mówimy o wyzwaniach, to mamy nałożone zobowiązania Na przykład co do tego, ile jakiego wodoru mamy zużyć, ile mamy zużyć energii elektrycznej, ale one wymagają niebywałego przebudowania sektora energetycznego. Bo zresztą ideą dekarbonizacji w rozumieniu unijnych regulacji jest zdekarbonizować wszystko, co jest możliwe przez elektryfikację. Co oznacza, że na przykład w przypadku tego wodoru musimy zbudować niesamowite moce ozowe odnawialnych źródeł energii tylko na rzecz wodoru, a przecież w kolejce stoją inne sektory. Nie wspominając i transportowy, ciepłowniczy i inne, które korzystają ze źródeł energii. Z tego punktu widzenia bez precedensu są wyzwania, które mamy, dlatego że dotykają one rzeczywiście każdej działalności Orlenu, jak i innych spółek. I teraz te wyzwania, które są i trudności, to są przede wszystkim koszty transformacji. Przyjrzeliśmy się projekcjom, analizom, założeniom, które Komisja przyjęła dla celu, który nas czeka w kolejce w nadchodzącej kadencji Komisji Parlamentu Europejskiego, czyli celu redukcji emisji gazów cieplarnianych na rok 2040. Komisja zapowiedziała, Ursula von der Leyen, przewodnicząca Komisji Europejskiej, w połowie lipca potwierdziła, że będzie to propozycja celu na poziomie 90%. To przekłada się, jak patrzymy w dokumenty, oczywiście to są założenia, gospodarka zadziała jak zadziała, zobaczymy. Obniżenia konsumpcji paliw i użycia paliw o ponad 70%. To jest niebywale duże w bardzo krótkim czasie, bo do roku 2040. Teraz, żeby przejść proces transformacji, obniżać emisje, szukamy nie tylko rozwiązań na zielone technologie, tak jak sztandarowo Bruksela by chciała, ale ponieważ widzimy, że nie jesteśmy w stanie tak dużo budować nowych jednostek mocowych w OZE, są różne ograniczenia budowy sieci, która nie jest zupełnie do tego przygotowana. Patrzymy również na rozwiązania niskoemisyjne. I tutaj myślimy o tych rozwiązaniach, jak wykorzystać paliwa kopalne. Na przykład możemy użyć gazu ziemnego, który jest okrzyknięty paliwem przejściowym, ale też z czasem będziemy musieli obniżać emisję ze spalania gazu. Jednym z takich rozwiązań, które dopiero od niedawna Komisja uznała, że będzie dopuszczalnym w portfolio technologii, jest wychwytywanie i składowanie CO2.
Zatrzymajmy się na chwilę przy tym gazie, bo wspomniała Pani o tym, że to jest paliwo przejściowe. Czy to oznacza, że docelowo my będziemy chcieli z tych inwestycji gazowych zrezygnować?
Bruksela mówi, że to jest paliwo przejściowe. Pamiętajmy, że dla Polski, która ma 70, 60 parę procent w miksie energetycznym węgla, trochę trudno sobie wyobrazić, że gaz za chwilę zniknie, bo de facto oczywiście on stanowi dzisiaj małą część, to jest rzędu 10% udziału w miksie energetycznym, ale powiem tak, mamy tak dużą do odrobienia pracę domową, jeszcze z jednostkami węglowymi, że gaz w pewnych uwarunkowaniach będzie rozwiązaniem przejściowym, co nie oznacza, że zostanie wyeliminowany w ciągu najbliższych 3 czy 4 dekad.
Rozumiem, że inwestycje w gaz są w tej chwili mniej kosztochłonne niż na przykład budowa sieci OZE czy wodorowych, tak?
Gdyby chcieć to porównywać, należałoby porównywać inwestycje związane z mocami w odnawialne źródła energii, czy to będą farmy, czy inne rozwiązania, ale jednocześnie do tego należałoby dodać koszty i technologie związane z magazynowaniem energii. Dopiero wtedy te dwa elementy, wytwarzanie i możliwość magazynowania energii, dałoby nam odpowiednik tego, co nam daje spalanie gazu. Z tego punktu widzenia i jeszcze do tego wszystkiego należałoby pamiętać o tym, że trzeba by było rozwinąć i rozbudować sieci elektroenergetyczne. Z tego punktu widzenia ja postrzegam gaz zdecydowanie jako rozwiązanie, które będzie z nami długo, a docelowo może nawet zostanie, bo to jest stabilne źródło, bardzo elastyczne, można włączyć i wyłączyć, jak nie wieje i nie świeci.
Mhm.
Więc to jest źródło bezpieczeństwa energetycznego, a docelowo również można myśleć o tym, żeby zdekarbonizować wykorzystanie gazu ziemnego przez wyłapywanie CO2, które jest emitowane w trakcie spalania.
A jaką rolę w ogólnym procesie dekarbonizacji sektora energetycznego pełnią paliwa alternatywne? Mam tu na myśli wspomniany wcześniej wodór, czy choćby biopaliwa, biometan.
Panie redaktorze, Komisja znowu proponowała różne rozwiązania i oczywiście w całym procesie legislacyjnym, w którym również każde państwo członkowskie uczestniczy, łącznie z Parlamentem Europejskim, przyjęte są zobowiązania, jakie mają być udziały biopaliw, jakie mają być redukcje emisji, na przykład w sektorze transportu. I teraz powiem tak, Orlen podejmuje od lat szereg inwestycji w tym zakresie, żeby móc zaoferować niskoemisyjne paliwa w swoim portfelu. I mówimy tutaj na przykład o biopaliwach, biokomponentach. Na razie to jest pierwsza generacja, ale już legislacja, którą za chwilę będziemy mieli, znaczy która już jest obowiązująca z nowymi celami, mówi, odchodzimy od biopaliw i biokomponentów produkowanych z surowców spożywczych na rzecz surowców odpadowych. I teraz powstaje pytanie, czy mamy dostęp do tych surowców. A śmiem twierdzić, że one są trudno dostępne, szczególnie kiedy konkurenci z całej Europy poszukują tego typu surowca i technologii na realizację tych. Więc na pewno to jest bardzo ważna część doskonalenia technologii, rozwijania jej, ale to ciągle będą procentowe, jednocyfrowe udziały w najbliższym czasie. W związku z tym tak, angażujemy się w to, budujemy swoje kompetencje, testujemy różne rozwiązania, ale ciągle Korowym źródłem są paliwa kopalne. One mają też duże znaczenie z tego punktu widzenia, że to korowa działalność Orlenu pozwala nam finansować inwestycje, które nie mają tak pozytywnych stóp zwrotu, ale które są wymagane regulacjami i oczywiście też przez naszych klientów z uwagi na skalę, niską ciągle skalę rozwoju tych technologii. Także dla mnie wodór jest technologią luksusową, tak bym powiedziała. I myślę, że będzie miała zastosowanie, ale raczej w tych miejscach, gdzie już nie będziemy mieć alternatywy wobec tego rozwiązania.
Wspomniała Pani o kosztach. Dużo mówimy o potrzebie dekarbonizacji, potrzebie zmniejszania emisji, ale Orlen jest przede wszystkim spółką akcyjną, jest przedsiębiorstwem, które musi zarabiać. Jest to główna działalność. Więc jak te inwestycje dekarbonizacyjne bilansują się finansowo? A może się nie bilansują?
Nie odpowiem panu na to pytanie. Powiem tak, nie odpowiem panu na to dokładnie bardzo precyzyjnie, ale ponieważ jesteśmy spółką akcyjną, jak wiele innych, i właściciele oczekują zwrotów i to jest zupełnie, zupełnie naturalne. My używamy tej argumentacji również w Brukseli, że żeby projekty zostały zrealizowane, muszą się spinać finansowo, musi być z tego określona stopa zwrotu. Z tego punktu widzenia my rewidujemy też naszą strategię teraz, jako grupy kapitałowej, dostosowując ją z jednej strony do wyzwań, uwarunkowań globalnych, z drugiej strony do tego pakietu regulacyjnego, który jest bardzo wymagający, bo jest bardzo kosztotwórczy z naszego punktu widzenia. W związku z tym, dlatego na początku mówiłam o tym tempie, że nieunikniona jest proces transformacji i dekarbonizacji, ale ono powinno być dostosowane do tego, żebyśmy po pierwsze od strony finansowej, technologicznej byli w stanie realizować te inwestycje. W przeciwnym razie, prawda jest też taka, że za niewykonanie zobowiązań zostaniemy obciążeni konsekwencjami finansowymi w postaci kar. A przecież nie o to chodzi, żeby karać. W związku z tym powiem tak, Bruksela ma bardzo dużo narzędzi, które są nakazowymi, z celami bardzo ambitnymi, precyzyjnie nałożonymi, zdefiniowanymi na poszczególne sektory. To, czego brakuje z całą pewnością, ponieważ rozwój nowych technologii, wspomniał Pan o wodorze, ale też innych, wymaga ogromnych nakładów finansowych. Dlatego mam nadzieję, że w trosce o odbudowanie i wzmacnianie w długiej perspektywie konkurencyjności unijnej gospodarki, instrumenty wsparcia i dostępu do kapitału zostaną udostępnione, tak żebyśmy mogli rzeczywiście redukować emisje i jednocześnie naszym klientom oferować produkty, które będą dla nich dostępne cenowo.
Aneta Wilmańska, Orlen S.A. Dziękuję pięknie za rozmowę, a Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.